Cześć, oto program Tylko Premiery, a dzisiaj obejrzycie recenzję ekranizacji jednej z najpopularniejszych książek waszych matek, czyli pięćdziesiąt twarzy Greya. Ja książki nie czytałem, ale film widziałem, więc bierzemy się do roboty. Studentka literatury angielskiej w zastępstwie swojej koleżanki jedzie na krótki wywiad z pewnym młodym multimilionerem. Krótki dialog sprawia, że nawiązują ze sobą specyficzną więź. A co będzie dalej, fani książek zapewne wiedzą. Ja niestety nie wiedziałem, a szkoda, bo mogłem wyjść z kina.
Mister Grey will see you now.
He was really smart, very intense. To what do you owe your success?
I've always been good at people.
Obraz zabiera nas w głąb dosyć oryginalnej relacji między dwójką bohaterów, podszytą perwersyjnym seksem, sadomasochistycznymi zachciankami i odtwarzaniem roli pana oraz niewolnicy. Brzmi co najmniej pikantnie, niestety zamiast pieprzu dostaliśmy kwaśny sok z cytryny.
Say I did stay. What would happen?
Pierwsze czterdzieści minut filmu upłynie wam na oglądaniu zwyczajnej komedii romantycznej, bowiem humoru tu nie brakuje, głównie tego, którym darzy nas główna bohaterka, czyli Anastazja Steele. I na tym właściwie kończą się dobre strony pięćdziesięciu twarzy nudy.
It must be really boring.
Dakota Johnson ratuje ten film jak może, niestety wszystko inne łącznie z aktorstwem Jamie'ego Dornana sprawia, że film po godzinie staje się po prostu męczący. Wyjątkowo kretyńskie dialogi, dziury scenariuszowe, brak konkretnej fabuły i można by tak wymieniać dalej. Co jednak najbardziej boli, to sceny samego seksu, które przecież winny być najmocniejszą stroną produkcji. I owszem, są, ale wierzcie mi, że mocniejsze sceny zobaczycie na byle jakim ślizgaczu puszczonym po dwudziestej trzeciej na Polonii. Innymi słowy, nuda, nuda i jeszcze raz nuda.
My tastes are very singular. You wouldn't understand.
Enlighten me then.
Pomijając całkiem dobre zdjęcia, więcej tutaj pokazywania wnętrz czy całego bogactwa pana Greya niż realnych dialogów czy konkretnych scen. Osoby, które liczą na pokazywanie cycków, będą zadowolone, ale niestety nic poza tym. Czytając fragmenty książki mam wrażenie, że obejrzałem film na podstawie innej powieści, bowiem nic w tym filmie nie przekracza granic, nie ujmuje, nie szokuje, nie prowokuje. To zwykła opowieść o dziwnej relacji między dwoma osobami. I tyle. Wszystko mógłbym wybaczyć. Głupie dialogi, nierealny scenariusz czy marne aktorstwo, ale nic bardziej człowieka w kinie nie denerwuje niż oglądanie dwugodzinnej produkcji, która jest najzwyczajniej w świecie nudna. I za to pięćdziesiąt twarzy Greya trafia na moją osobistą hejt listę. Pierwsza i najpewniej nie ostatnia ekranizacja książek z panem Greyem w roli głównej dostaje ode mnie cztery gwiazdki, chociaż to i tak za dużo. Z ciekawości obejrzę kolejne. Może doczekam się tego bardziej zapowiadanego ostrego seksu czy szokującej perwersji. Póki co dostałem marne dramacidło z wątkami godnymi numerów zero siedemset i to po niemiecku. Jeżeli jesteście fanami książki, piszcie w komentarzach, jak wam podobał się film i czy czekacie na ekranizację kolejnych tomów. Subskrybujcie kanał, lajkujcie nasz profil na Facebooku oraz oglądajcie inne nasze programy. Ja się żegnam i do zobaczenia niebawem. Ciao!